Siema, z tej strony Chomikovsky i tak, to jest clickbait, ale poczekaj, nie wyłączę jeszcze tego filmu. Postaram się zrobić tutaj jakiś dynamiczny montaż, gdzie nawet jak przez ostatnie dwa lata oglądałeś ponad godzinę dziennie TikToka, to powinieneś wytrzymać te pięć minut. Ale dobrze, przejdźmy do rzeczy. Aby zrozumieć punkt, w którym ja, a zarazem mój kanał się znajduje, musimy cofnąć się do początków. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Mam trzynaście lat.
I postanowiłem otworzyć ten kanał. Już na samych początkach podkreślałem, że filmy nie będą regularne, a ja sam często zmieniam content i plany. I tak przez pewien czas nagrywałem to, co mnie wtedy ciekawiło, głównie Minecraft. Nie zebrałem wtedy jakiejś większej widowni, w zasadzie to teraz też jej nie mam, bo dziewięćdziesiąt procent ruchu na tym kanale jest generowane przez osoby chcące za darmo zrobić serwer Minecraft, ale to już inna historia. Ale nabrałem wtedy dużo doświadczenia, głównie w kwestii montażu. Lecz po pewnym czasie, o ironio, znudziło mi się to. I także z braku czasu zacząłem robić coraz większe przerwy. Czego zwieńczeniem był film Dlaczego nie ma filmów? W zasadzie dużo informacji zawartych w tamtym filmie jest nadal aktualna. I po co wam to wszystko w zasadzie mówię? Chciałem wam tylko zobrazować fakt, że problem z regularnością i szybkim wypaleniem to u mnie norma. Nawet nie wiecie, co się działo na poprzednich kanałach. Ale kolejnym ważnym aspektem jest to, że ja nie jestem już tym samym człowiekiem, jakim byłem te trzy lata temu. Przez ostatnie dwa lata zmieniło się dużo w moim życiu i dużo jeszcze się zmieni. Nowe horyzonty, opinie, to wszystko jest dynamiczne. Mnie w tym momencie już nie interesuje nagrywanie ustawionych filmów, gdzie troluję kolegę w Minecraft.
Co mam tutaj zrobić? Wiem, czekajcie, czy tam jest woda?
Przykro mi, ale musimy to wspólnie zaakceptować. Więc, czy zamknę kanał? Nie, y, na pewno nie. Chyba? Raczej nie, okej? Raczej nie. Y, ja od dawna mam taką potrzebę prowadzenia takiego kanału, to zawsze dawało mi poczucie spełnienia, więc nie chciałbym tego kanału zamykać. Y, sam fakt robienia tych filmów, nawet jeśli nikt ich nie ogląda, daje mi poczucie satysfakcji. Ale pewnie zmieni się format, prezentowane przeze mnie treści ulegną zmianie, może pojawić się coś w rodzaju vlogów. Chciałbym też poruszać tematy życiowe, trochę filozoficzne, coś w tym stylu. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jak na razie to ja tylko gadam, a jeszcze nie podjąłem żadnych kroków w kierunku realizacji tych pomysłów. Wiele osób pyta się mnie, co z serwerem hamster m c kropka p l. Nie wiem, nie wiem i będę szczery, chciałbym go reaktywować, bo to ile frajdy mi on przysporzył, ile doświadczenia i ile się przy nim nauczyłem, naprawdę było warto. Ale na ten moment nie mam motywacji i czasu, by zrobić czwartą edycję, więc na razie projekt ciągle pozostaje zawieszony, lecz mam nadzieję, że w przyszłości uda się go reaktywować, bo pomysłów jest dużo na różne ciekawe tryby i całokształt.
Dobrze, chyba wszystko powiedziałem, więc podsumowując, ten film, jak już się pewnie domyśliliście, to nie jest jakieś mm, zakończenie mojej działalności na tym kanale, a bardziej zapowiedź czegoś, czego możecie się spodziewać w przyszłości. Ja sobie jeszcze podczas y, nagrywania tego y, audio uświadomiłem jedną rzecz. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na kanale, jeśli chodzi o filmy, to pojawił się tylko jeden taki pełnoprawny film z L X D L-em, ten z robieniem bazy. No i jeden zwiastun y, <laughs> serwera hamstermc kropka p l. Co prawda było trochę streamów, one się tam od czasu do czasu pojawiały, ale też na pewno regularność była dużo mniejsza niż y, wcześniej. I w zasadzie taka regularność na moim kanale, powiedzmy, że te filmy tam, nie wiem, raz w miesiącu się pojawiały, raz może na dwa miesiące mm, w gorszych momentach, ale raczej one się pojawiały. Skończyła się dwudziestego siódmego sierpnia, gdy to wrzuciłem, y, odcinek, y, jak zrobić serwer Minecraft za darmo, y, odcinek trzeci. Wtedy skończyła się taka regularność, no i później mówię, ponad rok później dopiero pojawił się jakiś y, pełnoprawny film. No i teraz y, w międzyczasie było trochę streamów, ale ich było mało. Ja wytraciłem dość mocno widownię, do tego stopnia, że y, ten film już spotkałem cheatera w G T A pięć, może on trochę odbiega tematyką od innych filmów na tym kanale, ale to już inna sprawa. I on, słuchajcie, ma tylko dziewięćdziesiąt dwa wyświetlenia na ten moment, na moment nagrywania y, tego filmu, więc czarno to widzę. Myślę, że zasięgi już tutaj są zniszczone, ale no spróbujemy, słuchajcie. Zobaczymy. Ja mówię, ja w zasadzie jakoś do tego nigdy nie nagrywałem dla mm, ilości tych widzów, tylko bardziej dla takich jakichś pojedynczych osób, które się tutaj przewijają i parę takich osób jest. I tak, słuchajcie, teraz trochę poleciałem freestyle może, bo yy, wcześniej to, słuchajcie, czytałem z kartki, miałem normalnie skrypt, scenariusz rozpisany na kartce. Teraz poleciałem freestyle, więc nie wiem, ile to nagranie będzie końcowo trwało tak swoją drogą, bo miało trwać początkowo pięć minut, teraz nie wiem, ile czasu wyjdzie, ale no słuchajcie, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie jakoś długo, bo trochę się rozgadałem, przepraszam was za to, ale no może to jest bardziej naturalne i mi się też, też to lepiej nagrywa, jak ja do was mówię tak nie z kartki, tylko mm, <laughs> freestyle. Dobrze, więc y, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to zapraszam do obejrzenia innych filmów, y, może cię coś zainteresuje. A ja lecę to montować, bo jeszcze dużo pracy przede mną i siema.